Jeszcze kilka lat temu były fanaberią i egzotyką. Dziś pojazdy z napędem elektrycznym stają się koniecznością. Od hybryd po pełne elektryki przyszłość motoryzacji wydaje się być jednoznaczna. Na naszych oczach dokonuje się rewolucja energetyczna i transportowa, a w tym programie będziemy Państwa zachęcać, by stali się Państwo jej aktywnymi uczestnikami, bo tylko tak możemy ocalić naszą planetę. Coraz więcej państw na świecie deklaruje w niedalekiej przyszłości zakaz sprzedaży samochodów z silnikami benzynowymi i diesla. Większość z nich oscyluje między dwa tysiące trzydziestym a dwa tysiące trzydziestym piątym rokiem. Ogłoszony w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przez Komisję Europejską pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć może doprowadzić do zakończenia sprzedaży samochodów spalinowych na rynku europejskim. Ekologia niezmiennie od kilku lat jest na topie i nic nie wskazuje, by się miało to zmienić. Jednym z jego przejawów jest plan Unii Europejskiej, który zakłada zakaz sprzedaży samochodów spalinowych już w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Oznacza to, że po tej dacie samochód z silnikiem spalinowym będzie można kupić już tylko z drugiej ręki. Zgodnie z założeniami Europejskiego Zielonego Ładu do dwa tysiące czterdziestego roku Europa ma się stać pierwszym neutralnym dla klimatu kontynentem. Jaka jest przyszłość aut spalinowych?
Niestety przyszłość samochodów spalinowych nie jest zbyt wesoła. Tutaj Unia Europejska, wprowadzając kolejne ograniczenia emisji C O dwa, no niestety spycha samochody spalinowe w niszę. Po dwa tysiące trzydziestym roku te ograniczenia będą tak duże, że praktycznie cała sprzedaż będzie musiała się przenieść na samochody zeroemisyjne. No więc niestety tutaj samochody elektryczne to jest przyszłość.
Po wejściu w życie tego zakazu kraje członkowskie Unii Europejskiej będą musiały zapewnić wystarczającą liczbę miejsc umożliwiających ładowanie samochodów elektrycznych na drogach, tak by ich kierowcy byli pewni, że niezależnie od miejsca pracy i zamieszkania będą mogli swobodnie przekraczać granice wewnątrzunijne, nie martwiąc się o ładowanie samochodu. Jakie są założenia Europejskiego Zielonego Ładu?
Najważniejsze założenia Europejskiego Zielonego Ładu to jest postawienie na zrównoważony transport, a szerzej zrównoważoną gospodarkę. Unia Europejska chce być jednym ze światowych liderów w obszarze zrównoważonego transportu. Efektem tego jest postawienie na rozwój transportu zeroemisyjnego, indywidualnego, ciężkiego, jak też zbiorowego, w efekcie czego muszą zostać zrealizowane bardzo głębokie inwestycje, choćby w sektorze infrastrukturalnym, które pozwolą w Europie funkcjonować milionom samochodów elektrycznych i to już w perspektywie kolejnych lat.
Co to jest Fit for pięćdziesiąt pięć?
Pakiet Fit for fifty-five to jest pakiet regulacji, projektów aktów prawnych, które będą miały wpływ na zmianę percepcji rozwoju gospodarczego Europy w perspektywie kolejnych lat. Odnoszą się także do sektora transportu. W ramach pakietu Fit for fifty-five myślę, że wszyscy znamy datę dwa tysiące trzydziesty piąty, po której nie będzie już można rejestrować samochodów konwencjonalnych, ale bardzo ważne zapisy Fit for fifty-five są związane z dyrektywą, którą znamy pod akronimem A F I R. Ona dotyczy głównie infrastruktury i ona będzie sprawiała, że w takich krajach jak Polska, region Europy Środkowo-Wschodniej będą musiały zostać zdynamizowane inwestycje w tym obszarze, by nie tworzone były Europy dwóch prędkości w obszarze infrastrukturalnym, a zeroemisyjny transport mógł się równomiernie rozwijać w całej Europie.
Irlandia już od dwa tysiące trzydziestego roku wprowadzi zakaz sprzedaży pojazdów z silnikami benzynowymi i diesla, również hybryd. Dostępne będą wyłącznie ich zeroemisyjne odpowiedniki.
Jak się jeździ elektrykiem? Cicho i spokojnie przede wszystkim. Yy, komfort jazdy, cisza jaka jest w kabinie, nawet przy dziewięćdziesięciu do stu kilometrach na godzinę, jak się wyjedzie poza miasto, nie do porównania z jakimkolwiek autem spalinowym.
Dlaczego w ogóle elektryk? Dlaczego wybrał pan takie auto?
Yy, dlaczego w ogóle elektryk? Yy, narzeczona zaczęła mnie namawiać już ładny czas temu, ale roz-, rozbiło się to o koszta. Bo jak zacząłem liczyć koszt zakupu auta, koszt utraty wartości tego auta, yy, koszt paliwa, to pomyślałem, że nie stać mnie na jeżdżenie na benzynie. Na benzynie, która kosztuje pięć, zaraz będzie kosztować sześć złotych. Jeśli muszę w samochód podobnej klasy, spalinowy, wlać co sto kilometrów osiem litrów benzyny, a tutaj za piętnaście kilowatogodzin przejadę sto kilometrów, czyli dziewięć złotych, odpowiedź się sama nasuwa.